Cześć kochani, witam was na kanale Kraina Bajki! Dzisiaj mam dla was, spójrzcie, co to jest, takie to jest wielkie, to ani to nie jest książka, ani gazetka, nie wiem co to jest. Zaraz się dowiemy, dostaliśmy to od firmy Serwis Media Zawada. Jest to... Mm, Blaze mm, i mega maszyna, ale no, no nie wiem, moc zabawy, mamy tutaj pakiet taki zabawowy. Co my tutaj w środku znajdziemy? Znajdziemy opowiadanie oraz dwanaście figurek i mata do zabawy. No dobra, zobaczmy, zobaczmy to. Otwieramy, mamy tutaj opowiadanie, to jest książeczka z... Ojej, książeczka z opowiadaniem. Mamy tutaj jakąś cudowną y, przygodę, historię. Powiem wam, że naprawdę super, ale mnie bardzo, bardzo interesuje, co się będzie znajdować z tyłu, z tyłu tego pudełeczka, yy, książeczki. Jest, jest, już koniec, jest tył. No dobra, mamy taką folijkę, znaczy taki, ja nie wiem co to jest, jakiś plastik, który jest zabezpieczony taśmą. Musimy go odbezpieczyć i dobrać się do środka, do wnętrza tej magicznej yy, paczuszki. Mamy tu pełno, pełno figurek, och. No i mamy tą tajemniczą matę do zabawy, zaraz ją rozłożymy. Słuchajcie, ona jest ogromna, musiałam ją rozłożyć na podłodze. Ona jest mega, to jest, słuchajcie, taki tor, tor wyścigowy, możemy tu się bawić naszymi y, figurkami, które zdobyliśmy w tym właśnie zestawie, ale też możemy wykorzystać go do innych samochodzików i możemy urządzać wyścigi z kolegami, jeździć tutaj, wyznaczyć sobie różne ścieżki. No to jest no po prostu genialne. Zobaczcie, mamy tu też mosty jakieś, różne kolory, zawijasy. Jest to niesamowite. No ja jestem zachwycona. W ogóle powiem wam, że ona jest z takiego materiału. To nie jest zwykły papier, to jest taka jakby folia czy coś takiego. Jest niesamowite. No dobra, ja myślę, że teraz weźmiemy się za oglądanie, przyjrzymy się bliżej tym tutaj figurkom, które znaleźliśmy w tym zestawie. Zapraszam dalej. I oto one, no na pierwszy ogień myślę, że pójdą te oto dwa y, je, jegomości.
Są to, oni mają jakieś na imię, ale ja nie pamiętam i zaraz sprawdzę i wam powiem. Jest to I G i Gabi, spójrzcie, powiem wam, że wyglądają całkiem, całkiem, bo niektóre takie figurki są z reguły takie, mają rozjechane oczy i tak dalej, a oni wyglądają bardzo przystępnie, są, no nawet z każdej strony są pomalowani. No, myślę, że naprawdę czeka ich bardzo dużo zabawy z nami. Dobra, zobaczmy teraz te samochodziki, samochodziki. Mamy tutaj taki samochód kowboja, spójrzcie tylko, jakie ma duże koła, jaki ma kapelusz, a nawet tutaj ma wąsa. Ale mega, ale super, ale powiem wam, że to nie są samochody, nie kręcą im się tutaj koła, są to takie właśnie po prostu figurki. Ale możemy się nimi naprawdę super bawić. No dobra, to teraz pójdzie jego koleżanka, widzimy też taki yy, westernowy styl, ale tym razem mamy tutaj różowy samochód, pewnie to dziewczynka, co nie? Mamy tu gwiazdę szeryfa, pewnie jest szeryfem, co? Powiem wam szczerze, że nie oglądałam tej bajki, ale zapowiada się bardzo ciekawie, chyba muszę to nadrobić. Jeśli znacie imiona tych samochodzików i tak dalej, to napiszcie w komentarzach, ja się z chęcią dowiem. Tu mamy samochód tygrysa, wow, ale ma tutaj paski takie, uuu, groźnie, nawet ma ogonek, spójrzcie, <laughs> haha, ale super. Dobra, a tutaj jest taki, hmm, taki wycieczkowiec trochę, nie? Tu ma taką walizę. To mi w ogóle przypomina ręczniki, ale pewnie to nie są ręczniki, co nie? <laughs> Ale super! No dobra. A następny, uuu, a ten tu ostro wygląda, no. Ciekawie, taki niebieski. Pewnie tutaj można mu przyczepę yy, doczepić. No i będzie ciągnął, będzie takim tirem czy coś takiego. Dobra, a tu mam, ten jest bardzo uroczy, on jest taki słodziutki, czemu nie widać? Spójrzcie, jaki piękny, taki zielony, taki malutki. No mi się bardzo podoba. Następny w kolejce jest taki czerwony, ognisty, wyścigowy samochód. Ale jazda, o tu na pewno miejsce można kogoś posadzić. Ale super, ale ma płomień, pewnie jest szybki. A tutaj, tutaj jest, słuchajcie, samochód dinozaur.
Samochód dinozaur taki. Patrzcie, no naprawdę wygląda jak czysty dinozaur, jest niesamowity. No a następny to słuchajcie, mamy tutaj <laughs> takiego samochoda z szczupryną, słuchajcie, patrzcie na jego blond, rozwijane włosy. Jest taki czerwony i ma czapkę, czapkę też ma z takim płomieniem. Ale, ale on się ładnie uśmiecha do nas tak w ogóle. Niesamowite, dobra. No i teraz mamy takiego super, super autko, <laughs> co nie? Ma pelerynę. Taki Kapitan Ameryka trochę, nie? Tak, tak, tak mi się kojarzy. Jakie ma opony ładne z tymi kropeczkami. No super, no moim zdaniem super. Tak się prezentują już wszystkie figurki. Myślę, że są naprawdę piękne. A no właśnie, tam było napisane, że powinno być ich dwanaście. Jest dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście, dwanaście. Zgadza się, nie oszukali nas. No dobra. Yy, mamy ma, ma, plus, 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 naprawdę plus. No dobra, no to ja myślę, że to już koniec. Bo obejrzeliśmy wszystkie figurki bardzo dokładnie. Zobaczyliśmy matę, która jest naprawdę cudowna. Czeka ona na nas, żebyśmy się z nią bawili ile wlezie, bo naprawdę jest super. Mamy cudowną książeczkę i historię, która, która jest jeszcze bardziej cudowna. No to tyle na dzisiaj w tym filmiku, więc będę się z wami żegnać. Wszystkie autka też się z wami żegnają. Do zobaczenia, pa!